Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Convers Vlog, a w dzisiejszym odcinku robię małe porządki na działce. Korzystam z okienka pogodowego i postanowiłem uprzątnąć trochę po ostatnich pracach typu budowa drewutni. Poukładałem palety, które świeżo przywiozłem, jakieś tam worki z biohumusami, o których opowiem Wam niebawem. Zacząłem sprzątać też w narzędziach, miałem straszny bałagan w środku altanki, nie będę Wam jej na razie jeszcze pokazywał. Oto też mam plan na odcinek, w którym będę tą altankę ogarniał, ale to w przyszłości. Dzisiaj skupmy się na tym, że robię porządek w narzędziach i przebieram, co jest do wyrzucenia, co do oddania, co zostawiam sobie i jak chcę to zorganizować. Przymierzam się do wydrukowania sobie takich uchwytów pod narzędzia na moją ściankę. Uruchomiłem drukarkę trzy D na potrzeby projektu adaptera do akumulatorów, do szlifierki. Także wykorzystam okazję, że już mam tą drukarkę ustawioną w domu i sobie takie uchwyty podrukuję. A Wam, korzystając z okazji, chciałbym pokazać narzędzia, które według mnie są rewelacyjne. Ja uważam, że są rewelacyjne i u mnie się sprawdziły. Oraz narzędzia, wyposażenie, które według mnie powinien mieć każdy początkujący ogrodnik. I te narzędzia są w zupełności wystarczające, żeby zacząć przygodę z ogrodnictwem. I tu ku przestrodze, żeby nie kupować po prostu wszystkiego, co jest w sklepach, wszystkiego, co jest dostępne, bo też nie wszystkie produkty nam się sprawdzą i będą nam potrzebne, a wiadomo, czasy takie, że trzeba każdy grosz liczyć. Więc co, ja sobie tu naszykuję po prostu ten sprzęt i zaraz do Was wracam. Oto pierwsze narzędzie, które chcę Wam pokazać. Tak, zjedziecie mnie pewnie w komentarzach, ale jest to zwykła, zwyczajna miotła. E, powiem Wam tak, początkowo nawet nie myślałem, że będę miotły potrzebował na działce, ale jak się później okazało, bez miotły nie ma szans zachować jakiegokolwiek porządku, zwłaszcza jeżeli macie jakiś kawałek chodnika, czy też jakieś powierzchnie w altankach, czy jakieś tarasiki. Miotła jest podstawowym narzędziem, które powinien mieć ogrodnik w swoim ogródku. No chyba że macie ogródek e, typowo naturalistyczny, żadnego betonu, żadnych deseczek, po prostu kawałek trawki, być może nawet nie i, i działka, no to nie, ale w przypadku, jeżeli chcecie, żeby chociaż odrobina porządku panowała w waszym ogrodzie, to jest miotła. Taczka lub wózek ogrodowy. Wiem, wiem, posiadacze małych ogródków nie zawsze będą potrzebowali takich urządzeń, aczkolwiek ja już przy działce czterystumetrowej i warzywniku tamtych stu metrach, no nie widzę pracy bez takiej taczuszki. Naprawdę Przyjemniej sobie załadować wszystko, co mamy do zabrania, przewieźć i wrzucić do kompostownika, niż nosić wiaderkami czy też szpadelkami i brudzić wszędzie. W każdym bądź razie taczuszka. Ja postanowiłem zainwestować w taki oto wózek na czterech pompowanych kołach. Ten wózek nie był najtańszy, bo na ten czas jak go kupowałem, to około dwieście do dwustu pięćdziesięciu złotych kosztował, ale powiem Wam, zrobił robotę i tutaj zrobię w filmie reklamę. Proszę, ponieważ zasługuje na to. Ten wózeczek wytrzymał przewóz dziewięciu ton kruszywa, piasku i innych materiałów do chodnika. Ten wózek wytrzymał przewiezienie dwudziestu kubików ziemi. To było ponad dwieście kursów, po jakieś sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu metrów każdy, więc naprawdę zrobił kilometry. Poza tym, że te łożyskowane kółka tutaj pogubiły trochę śrubki, no ale to też może i moja wina, źle poskręcałem. Uzupełniłem te śrubki i wózek dalej sprawuje się świetnie. Jedna jedyna mała wada tego wózka to jest to, że zawsze jest za mała pojemność. Także e, im większa ta misa, tym lepiej. Ja mam siedemdziesięciopięciolitrową, poluję na jakąś większą, jak uda mi się dopasować, to na pewno taką powyżej stu litrów chętnie tu zainstaluję, ale na razie nie znalazłem, więc e, odpuszczam temat. Ale polecam jak najbardziej tego typu wózki. Wiem, że nie są tanie, ale przy ogródku tak od dwustu metrów wzwyż naprawdę robią robotę i są dużo lepsze i wygodniejsze niż zwykła taczka. Maczety są to kolejne narzędzia, które ja osobiście używam bardzo często. Nie znam tak bardzo uniwersalnego narzędzia jak właśnie maczeta. Maczetą można ciąć, można rozdrabniać, można rąbać, można kopać i można nią robić wiele, wiele innych rzeczy. Ja odkąd kupiłem tą maczetę e, dwa lata temu, ona była bardzo tania, dwadzieścia czy dwadzieścia pięć złotych kosztowała. No fakt, że już swoje przeszła i gdzieś ta ostrze już trochę jest sfatygowane, ale ona zrobiła ze mną naprawdę mega dużo roboty. Jestem z niej bardzo zadowolony i z sentymentu ją sobie zostawiłem, ponieważ wymieniłem w tym roku ją, a w zasadzie wymieniłem, dokupiłem sobie taką trochę lepszą, cięższą maczetę. Ona była poniżej stówki, gdzieś jeszcze w promce kupiłem. Poza tym, że ma fajny kształt, to też ma bardzo fajną funkcjonalność. Te ostrza są w różnych kątach i ułatwia to naprawdę różnego typu pracę. Ostrze jest też sztywniejsze, dzięki temu łatwiej się nią jeszcze kopie. Także jeżeli potrzebujecie uniwersalnego narzędzia, które Wam potnie, pokroi, rozdrobni, pomoże gdzieś tam w drobnych jakichś pracach sadzenia czy coś, to jak najbardziej polecam Wam maczetę. Słuchajcie, kolejnym narzędziem, jakie jest potrzebne każdemu ogrodnikowi, no nie oszukujmy się, łopata, szpadel, zwał jak zwał, chociaż to są dwa różne typy narzędzi, ale w tym przypadku szpadle. Zawsze się znajdzie w ogrodzie coś do przekopania, coś do wykopania, coś do podkopania, no i nie obędziemy się bez szpadelka, tak? Ja kupiłem na początku ten zielony, no niestety przeoszczędziłem, dałem za niego niedużo, poniżej pięćdziesięciu złotych i Skończyło się tak, że ten szpadelek mi się po niecałym sezonie wygiął. Po prostu zgiął się w pół, już nie wrócił. No i tak, tak jakby mam po, po narzędziu. E, Następnie kupiłem sobie ten szpadel Celfasta. Jest on już ze mną półtorej sezonu, półtorej roku. Jest trochę brudny, sorry. <laughs> nie, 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 nie ogarnąłem go po robocie. E, I w związku z tym, że byłem z niego zadowolony, też uzbroiłem się w taki drugi rodzaj szpadla na ten sezon. I teraz Wam wyjaśnię różnicę w tych modelach. Są dwa rodzaje szpadla. Patrzcie, szpiczasty i taki prosty. Ten szpiczasty chyba częściej przyda się początkującym ogrodnikom, bo zazwyczaj działki, jakie przejmujemy, są lekko niezaniedbane albo chcemy je po swojemu urządzić. I taki szpiczasty szpadelek ułatwia wbijanie się w ziemię, przycinanie różnego typu korzeni i tak dalej. Więc na początek myślę, że ten będzie lepszy, dlatego też ja go wybrałem. Później, albo równolegle możecie, no nie będę Wam mówił, nie? Jest drugi rodzaj jeszcze prosty szpadla, gdzie on ma to zakończenie proste i on jest lepszy do przenoszenia jakichś materiałów, do podkopywania, na przykład darni z trawnika, do wycinania obrysów i tego typu rzeczy. Kto co potrzebuje, wedle uznania trzeba dobrać po prostu narzędzie pod typ pracy, jaki będziemy wykonywać, ale od siebie polecam szpiczasty. Szufla. Jest to również bardzo e, niedoceniane moim zdaniem narzędzie, aczkolwiek bardzo pomocne. Jeżeli mamy do uprzątnięcia coś, do przeniesienia jakąś większą ilość ziemi czy jakiegoś materiału, e, szufla, nawet odśnieżenie, kurde, chodnika w zimie. Szufla jest bardzo fajnym, wygodnym i szybkim narzędziem. E, Szpadel bardziej służy do kopania, a szufla bardziej do podnoszenia materiałów, do ich przenoszenia. Ja na swojej działce bardzo dużo materiałów przenoszę, typu zrębka, typu jakiś kompost, obornik. E, I szufla jest po prostu szybsza, wygodniejsza niż szpadel. Zobaczcie, szufla jest też pod innym kątem zrobiona niż szpadel, specjalnie po to, żeby można było podbierać ten materiał w wygodniejszy sposób. Po prawej widzicie szuflę, którą mam trzy sezony. Ta szufla już zrobiła swoją robotę, idzie na emeryturę. Można zobaczyć, że już ładnie rdza ją obeszła i ta końcówka już jest dosyć mocno sfatygowana, powyginana. Tak jak w przypadku szpadla, nie radzę oszczędzać na e, szufli, ponieważ jest to narzędzie narażone często na bardzo trudne warunki pracy, na udar związany z wbijaniem jej w jakieś twarde materiały typu gruz, e, czy obciążenia, bo będziemy, wiadomo, szarpać czasami jakieś większej ilości materiałów. E, niech to będzie porządne narzędzie, które starczy nam tak naprawdę na lata. Kolejną grupą narzędzi, jaką chcę Wam przedstawić, są haczki, kultywatory, motyczki, pazurki, zwał jak zwał. Każdy po swojemu lubi nazywać te narzędzia. Ja w tym przypadku mam cztery rodzaje. Jest to grupa narzędzi, którą najbardziej chyba przetestowałem, ponieważ nie mogłem znaleźć swojego ulubionego narzędzia. Dwa narzędzia jeszcze miałem, ale ich się pozbyłem, ponieważ w ogóle do niczego się nie nadawały.
A teraz powiem Wam mniej więcej, jak te narzędzia wykorzystuję. Tak, na pewno możemy rozróżnić dwie grupy narzędzi. Lewa, te dwa narzędzia, i prawa, te dwa narzędzia. Lewa grupa są to narzędzia bardziej takie z pazurkami, które służą lepiej, do lepszego spulchniania, do wbijania się w ziemię, coś takiego. I tą grupę bardziej preferuje moja małżonka. Ja natomiast wolę prawą grupę. Są to tak jakby takie bardziej podcinaki do ziemi. Wbijamy je lekko w ziemię i pod powierzchnią zaraz podcinamy ziemię wraz z korzeniami chwastów. To wygląda mniej więcej w ten sposób. Ja wolę pracować tego typu narzędziami po prostu dlatego, że wbijam sobie, przejeżdżam bez jakiegoś tam większego wysiłku i jest ten efekt, że te chwasty zostają uśmiercone i mam czystą grządkę. Dlatego mm, może nie kupujcie od razu tych narzędzi, obejrzyjcie sobie trochę materiałów na YouTubach, podotykajcie w sklepach, bo naprawdę nie jest łatwo dobrać tego typu narzędzie dla siebie, żeby było wygodnie. Aczkolwiek ja osobiście polecam tego typu rodzaju narzędzia z takimi ostrzami do podcinania, a nie do zruszania ziemi. Kolejna grupa narzędzi, jaka znajduje się u mnie na wyposażeniu, są to widły. W tym wypadku widzicie dwa rodzaje wideł. Jedne to są cienkie widły do przerzucania słomy, siana, ewentualnie kompostu. Drugie widły są to widły typowo do kopania, do spulchniania ziemi. Nie musicie mieć wideł się w ogrodzie, wiem, bo sam długo wideł nie miałem, aczkolwiek jak już zaczniecie uprawiać kompost, czy też e, przycinać krzewy, zbierać jakieś większe ilości traw i tak dalej, docenicie, ponieważ widłami najwygodniej zbiera się taki materiał luźny, czyli jakąś stertę gałęzi traw zbitą razem. E, wsuwacie widły, to się tam jakoś plącze ze sobą i łatwo po prostu jest to przenieść z miejsca w miejsce. Także widły polecam, aczkolwiek nie są niezbędne. Grabie. Jest to kolejne narzędzie po kultywatorach, które trzeba dobrać zdecydowanie pod siebie. No, nie możemy wybrać grabi w sklepie internetowym, czy też na półce w sklepie, o, bo są ładne. Grabie muszą robić robotę, tak? O ile większość grabi ma podobną konstrukcję, głównie różnią się jakoś tam szerokością, tak ważne jest, jak są wykonane. Moje pierwsze grabie to były te, resztka grabi w zasadzie, którą tu widzicie. Były to grabie z drewnianą rączką. Ta rączka nie wytrzymała pół roku. Dokupiłem nową rączkę, wymieniłem i znowu się rozwaliła. Także odpuściłem sobie konstrukcję z drewnianymi elementami i zdecydowałem się na bardzo solidne, ciężkie, mocne, spawane grabie. I to były te grabie. O ile tak naprawdę one są niezniszczalne, mogę powiedzieć, to mm, bardzo ciężko się nimi pracuje na większych y, powierzchniach, tak? Te grabie są naprawdę solidne, ważą no Kilka kilogramów nawet mogę powiedzieć. No i praca dłuższy okres czasu nimi potrafi być męcząca. Następnie dorwałem takie grabie. Są to grabie lżejszej konstrukcji, nie są tak toporne jak te po lewej. I powiem szczerze, yy, pracuje mi się nimi dużo szybciej i dużo mniej się męczę, a robotę robią taką samą. Wytrzymałościowo jeszcze nie wiem, bo muszę przetestować, aczkolwiek nie wygląda to źle. Yy, I też polecam te grabie, szczególnie kobietom czy starszym osobom, ponieważ naprawdę nie czuć ich praktycznie w ręce. A żeby je zgiąć, trzeba się postarać. Kolejne narzędzie, być może niepozorne, być może nie jest jakoś często wykorzystywane przeze mnie, ale naprawdę oszczędza bardzo dużo pracy na początku sezonu. Tak, jest to sadzarka. Tą sadzarkę mogliście widzieć już w moich odcinkach, kiedy sadziłem papryki, pomidory. Naprawdę zrobiła robotę. Przerobiłem tego typu sadzarek już naprawdę kilka sztuk i dopiero ten model tak naprawdę przeżył <laughs> sezon nasadzeniowy, bo zwykle te urządzenia były jednorazowe dla mnie. Aczkolwiek dalej je kupowałem, bo i tak mimo to, że jednorazowe, to i tak naprawdę przyspieszały mi mega robotę. Cieszę się, że ta sadzarka przetrwała i planuję używać ją dalej. Zobaczymy, ile wytrzyma, aczkolwiek mam fajne przeczucia, że chwilę dłużej ze mną zostanie. Także polecam sadzarki, tym bardziej jeżeli macie dużo rozsad pomidorów do posadzenia. Kolejnymi, ostatnimi już na dzisiaj narzędziami, jakie Wam chcę pokazać, są małe sekatorki. Tak, w każdym ogrodzie znajdzie się rabata z bylinami, jagodnik, z krzewami owocowymi, z małymi drzewkami. Znajdą się różnego typu drzewka ozdobne, które trzeba przyciąć. I sprawę ratują nam takie właśnie małe, ręczne, szybkie sekatorki, którymi możemy zrobić porządek z naszymi roślinami. Tutaj widzicie trzy sztuki. Miałem jeszcze z drugie tyle, ale po prostu pozbyłem się ich w międzyczasie, bo nie wytrzymały próby czasu. Kupowałem od najtańszych sekatorków po dziesięć złotych, poprzez jakieś takie fancy z drewnianymi rączkami za sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt złotych, tak? Ale tak naprawdę no, żaden z tych sekatorków nie jest wieczny. Jeżeli jest często używany i nie dbamy o nie, czy zapomnimy, zostawimy na deszczu, to one zaraz nam zardzewieją, zaraz nam się zgubi sprężynka, zaraz się zniszczy. I tak naprawdę przy zakupie sekatorków zwróćcie uwagę, żeby konstrukcja była na tyle wytrzymała, żeby jednak jakoś tam nawet grubszą gałązkę dało się przyciąć, ale też wystrzegajcie się najtańszych sekatorków typu takich po dziesięć złotych. Nie sugerujcie się również fajnym wyglądem, typu ten sekatorek. Fancy, drewniane rączki, wygląda świetnie, ale niekoniecznie spisuje się w akcji. Patrzcie na to, jak wygląda konstrukcja. Czytajcie opinie w internecie. Często na kanałach tego typu, jak ja prowadzę, ogrodniczych, możecie podejrzeć sobie po prostu narzędzia, jakich używają ogrodnicy zajmujący się w większym wymiarze czasu ogrodem. A uwierzcie mi, no nikt nie będzie męczył się jakimś tanim narzędziem, tylko wybierze to, które będzie mi, będzie mu służyło. Ja ten sekator, akurat ten za dziesięć złotych, kupiłem chyba na początku. Ten sekator, no do tej pory gdzieś tam na szybko, jak go mam pod ręką, zastosuję, ale nie jest najwygodniejszy. Często gubi się ta sprężyna. Ten sekator po tym jak zardzewiał, no nie nadaje się do niczego, nie chcę się go ogarniać, po prostu sobie wisi jako takie fajnie <laughs> wyglądające narzędzie. Ten sekator dopiero uruchamiam, że tak powiem, i jeszcze się nie jestem w stanie wypowiedzieć, ale pewnie zobaczycie go w akcji na moim kanale. No i słuchajcie, z odcinka, w którym polecam Wam konkretne narzędzia, zrobił się przegląd narzędzi, które ja posiadam. To teraz w podsumowaniu postaram się w skrócie powiedzieć, które narzędzia Wam według mnie będą niezbędne na początek ogrodowej przygody. Pierwsze, jest to szpadel szpiczasty na ostro, który pomoże Wam przebić się przez korzenie i ciężką gliniastą ziemię. Maczeta. Maczeta nie musi być droga, może być najtańsza maczeta na początek. Zobaczcie, czy leży Wam w ręce, czy jest wystarczająco sztywna i ostra. Popróbujcie sobie po prostu tą maczetę poużywać. Kupcie taką za dwadzieścia trzydzieści złotych. Być może nie spodoba Wam się sposób używania tego narzędzia. Wtedy nie będzie Wam szkoda kasy. Potem sobie możecie zawsze kupić lepszą. Grabie. Grabie są niezbędne w ogrodzie do wyrównywania ziemi, do zbierania resztek z ogrodu. Także grabie, na pewno pamiętajcie też o porządnych grabiach i porządne grabie nie muszą być ciężkie. Mały sekator ręczny na pewno Wam się przyda, tylko unikajcie tych najtańszych, badziewnych marketówek. No i ta szufla, szufla, która powinna być też stalowa i też raczej z lepszego materiału, żeby zaraz, zaraz Wam się nie rozwaliła, czy też żeby ta krawędź się nie stępiła na jakichś kamieniach. No i zapomniałbym o najważniejszej w zasadzie, o miotle. Także te kilka narzędzi naprawdę ogarnie Wam temat i nie musicie wydawać majątku na nie, aczkolwiek zwróćcie uwagę, żeby takie narzędzia jak szpadel czy grabie były trochę lepsze. Nie z tych najtańszych, mówię Wam, materiał ma znaczenie w tym wypadku i tak samo sekator, unik-, unikajcie raczej tych po dziesięć złotych, bardziej się kierujcie w stronę tych za no tak trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt złotych, myślę, będzie optymalnie i jakościowo już w porządku. Także co? Ja Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że Wam się spodobał. I co? I do następnego, hej!